Narysuj w ten sposób swoje własne życie miłosne. Miłość nie jest wynikiem przypadku, ale mądrych i szczerych kroków. Zdradzę Ci sekrety świadomego kształtowania swojego życia miłosnego i tworzenia głębokiej więzi. A teraz usiądź wygodnie i przygotuj się do napisania własnej historii na nowo, bo miłość zaczyna się od właściwych kroków. Witajcie, drodzy przyjaciele, witajcie. Wszyscy mamy w życiu niezapomniane pierwsze spojrzenia i te uczucia, które łamią serce. Prawda? Kiedy rozpoczynamy nowy związek, nasze serca biją tak szybko, a nasze umysły są wypełnione tysiącami pytań. Dziś wspólnie odkryjemy te pierwsze emocje, jak zaczyna się miłość i jak nawiązuje się ta wyjątkowa więź. Jeśli jesteś gotowy, zaczynamy. Pierwsze, jak serce zaczyna bić. Pierwsza atrakcja. Kiedy twoje serce nagle bije, czy jest to naprawdę tylko pociąg fizyczny, czy kryje się za tym znacznie głębsze znaczenie? Aby zrozumieć, dlaczego pierwsze iskry miłości są tak silne, musimy przyjrzeć się głęboko zarówno z perspektywy biologicznej, jak i psychologicznej. Początkowa atrakcja to nie tylko wygląd, jak nam się wydaje. Kiedy widzimy kogoś po raz pierwszy, w naszym organizmie zachodzi szereg reakcji chemicznych. Nasz mózg wydziela hormony szczęścia, takie jak endorfiny i dopamina. Hormony te sprawiają, że chcemy częściej widzieć, poznawać i spędzać z tą osobą czas. Jednak początkowe uczucie przyciągania tak naprawdę dostarcza nam wielu informacji. Wygląd, postawa, ton głosu, a nawet uśmiech drugiej osoby wysyłają sygnały do naszego mózgu. Sygnały te pomagają nam zrozumieć, czy będziemy w harmonii z tą osobą i czy możliwe jest nawiązanie z nią więzi. Dlatego to uczucie przyciągania jest w rzeczywistości naturalnym instynktem, który rozwinęliśmy, aby nas chronić i znajdować najbardziej odpowiednich ludzi. Jednak równie ważne jest prawidłowe oszacowanie siły przyciągania, jak i jej odczucie. W pierwszych krokach relacji możemy zatracić się w tych intensywnych uczuciach. Zamiast zbyt szybko dać się wciągnąć w emocje, próba zrozumienia tych uczuć i cierpliwość w celu lepszego poznania drugiej osoby daje nam szansę na nawiązanie silniejszych relacji w dłuższej perspektywie. Drugi umysł i serce. Rozpoczyna się bitwa umysłu. Podobna bitwa rozpoczyna się w umysłach każdego z nas na początku związku. Czy zwycięży serce, czy rozum? W początkach miłości, gdy jesteśmy pod wpływem intensywnych emocji, odczuwamy również potrzebę wprowadzenia naszej logiki w czyn. W tym miejscu, gdzie spotykają się miłość i logika, pojawia się prawdziwy konflikt wewnętrzny. Rozum podpowiada nam, abyśmy zwolnili i bliżej poznali drugą osobę. Jednak nasze serce już zaczęło być blisko tej osoby.
Podczas gdy umysł analizuje każdą możliwość, serce chce odłożyć je na bok i żyć chwilą. Dlatego sprzeczności doświadczane na początku miłości są w pewnym sensie całkiem ludzkie i nieuniknione. Co więc należy zrobić w tym momencie? Słuchanie obu jednocześnie może być najzdrowszym sposobem w tym procesie. Twoja logika będzie cię chronić i sprawi, że będziesz ostrożnie stawiać kroki. Twoje serce nada związkowi prawdziwe znaczenie. Znalezienie tej delikatnej równowagi pomiędzy umysłem i sercem w ogromnym stopniu przyczynia się do zdrowego rozpoczęcia miłości. Potrzebujesz nowego spojrzenia na głębię miłości, relacji i życia. Na stoicyzm kropka com odkryj wskazówki i spostrzeżenia, które nadadzą sens Twojemu codziennemu życiu, kierując się filozofią stoicką. Wszystko, czego szukasz, aby poprawić siebie, ukierunkować swoje emocje i ustanowić silną wewnętrzną równowagę, jest tutaj. Odwiedź teraz i dodaj głęboki, filozoficzny akcent do swojego życia. Używanie umysłu i słuchanie serca w związku sprawi, że na dłuższą metę będziesz szczęśliwszy. Kontynuowanie myślenia zamiast podejmowania pochopnych decyzji pozwala naprawdę poznać osobę, którą masz przed sobą. W ten sposób pozwalasz, aby miłość była nie tylko więzią emocjonalną, ale także świadomą. Trzecia tajemnica ciekawości – chęć odkrywania. Jednym z najsilniejszych uczuć na początku miłości jest ciekawość. Podekscytowanie poznaniem nowej osoby i chęć poznania każdego szczegółu jej życia to jeden z najbardziej fascynujących aspektów tego procesu. Ta ciekawość przyciąga nas jak magnes na początku miłości. Poznanie kogoś oznacza zwracanie uwagi nie tylko na to, co mówi, ale także na to, czego nie mówi. Drobne szczegóły niosą ze sobą wskazówki dotyczące charakteru, wartości i marzeń tej osoby. Na początku każdy szczegół znanej nam osoby sprawia, że związek jest wyjątkowy i głęboki, ponieważ wszystko, czego się o nim dowiadujemy, daje nam możliwość wkroczenia w jego wewnętrzny świat. Ciekawość również podtrzymuje związek przy życiu. Podróż odkrywania świata drugiej osoby ma znaczenie zarówno dla nas, jak i dla tej osoby. Bo wzajemne poznawanie się to proces wzajemnego odkrywania. Przyczynia się to do wzmocnienia więzi. W tym momencie posunięcie się do przodu poprzez próbę zrozumienia nie tylko siebie, ale także jego uczuć i myśli, daje związkowi solidne podstawy. Nie trać więc ciekawości. Każda nowa informacja, każde nowe wspomnienie przyczynia się do wzrostu waszej miłości. Cierpliwość w procesie odkrywania i zrozumienie wartości drugiej osoby pozwala doświadczyć miłości nie tylko jako ekscytacji, ale także jako silnego zaangażowania. Czwarta siła dzielenia się – łączenie poprzez komunikację. Komunikacja w związku to jeden z najważniejszych czynników utrwalających pierwsze kroki w miłości.
Myśli, uczucia i doświadczenia, które dzielą się na początku, tworzą mocny fundament dla dwojga ludzi, aby mogli się zrozumieć i nawiązać ze sobą więź. W tym procesie komunikacja objawia się nie tylko werbalnie, ale także poprzez sygnały niewerbalne. Wygląd, dotyk i mowa ciała to najbardziej naturalne sposoby nawiązania kontaktu z drugą osobą. Właściwe wykorzystanie mocy komunikacji sprawia, że relacja jest zdrowsza i bardziej znacząca. Aby nawiązać szczerą więź z nowo poznaną osobą, ważne jest, aby naprawdę jej wysłuchać. Zrozumienie jej pomysłów, doświadczeń, lęków i nadziei pozwala na pogłębienie miłości. W tym procesie próba zrozumienia uczuć drugiej osoby poprzez empatię pomaga postawić pierwsze kroki w kierunku zaufania. Jednak komunikacja to nie tylko mówienie i słuchanie. Szczerość i otwartość są również bardzo ważne w procesie dzielenia się. Możliwość jasnego wyrażania własnych uczuć, granic i oczekiwań wzmacnia poczucie wzajemnego zaufania. Dzięki temu już w pierwszych krokach związku oboje czują się bezpiecznie i mają szansę na nawiązanie prawdziwego związku. Pamiętaj, że podstawą miłości jest zdrowa komunikacja. Kiedy się poznacie, zobaczycie, jak głęboka staje się wasza więź. Każda chwila spędzona w komunikacji wzmacnia waszą relację i zapewnia trwałość tej szczególnej więzi. Dlatego utrzymanie dobrej komunikacji na początku związku jest kluczem do przekształcenia miłości w długoterminową przygodę. Piąte. Tworzenie wspólnych wspomnień. Pierwsze ślady miłości. W nowym związku pierwsze wspólne chwile i wspólne wspomnienia odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu trwałości miłości. Wspomnienia te są potężnym narzędziem nie tylko do dzielenia się dobrymi chwilami, ale także do tworzenia szczególnej więzi między dwojgiem ludzi. Drobne odkrycia, wycieczki, a nawet zwykły dzień spędzony razem mogą stanowić podwaliny związku. Tworzenie wspólnych wspomnień pozwala dwóm osobom lepiej się poznać i służy jako przewodnik dla przyszłej relacji. Na przykład zabawny lub pełen emocji moment, który przeżyliście razem, może zostać zapamiętany jako punkt zwrotny w waszym związku w przyszłości. Te chwile tworzą więź, która jest wyjątkowa dla tej osoby i nie może być zrozumiana przez innych. W tym procesie ważne jest, aby pamiętać, że wspólne wspomnienia nie ograniczają się tylko do szczęśliwych chwil. Trudności, przeszkody i problemy, które wspólnie napotykamy, również wzmacniają więź w relacji. Wzajemne wspieranie się i wspólne pokonywanie trudnych chwil sprawia, że miłość jest czymś więcej niż tylko ekscytującym uczuciem i tworzy prawdziwe poczucie solidarności. Wspólne wspomnienia są jak historia związku. Każda chwila jest jak strona opisująca etapy miłości. Ciesz się więc każdą chwilą, gdy pozostawia pierwsze ślady miłości. Te wspomnienia dodadzą ci siły w przyszłych wyzwaniach w związku i zawsze utrzymają przy życiu tę wyjątkową więź. Szósty strach i odwaga. Odwaga wrażliwości.
Dla wielu ludzi miłość wiąże się z byciem bezbronnym. Jedną z naszych największych obaw rozpoczynających nowy związek jest kruchość emocjonalna. Aby jednak nawiązać prawdziwy związek, konieczne jest przezwyciężenie strachu przed bezbronnością. W tym momencie w pierwszych chwilach miłości najbardziej potrzebna jest odwaga. Odwaga, którą okazujesz na początku związku, szczere wyrażanie swoich uczuć, dzielenie się własnymi lękami i przeszłymi doświadczeniami, pozwala na nawiązanie prawdziwego kontaktu z drugą osobą. Ta szczerość wzmacnia więź zaufania między dwojgiem ludzi. Zamiast sprawiać, że będziesz wyglądać na słabego, dzielenie się swoimi obawami stanie się w rzeczywistości działaniem wzmacniającym fundamenty związku. Oczywiście nie zawsze łatwo jest być bezbronnym. Całkowite otwarcie się na osobę, którą właśnie poznałeś, i podzielenie się bólami, rozczarowaniami i obawami, których doświadczyłeś w przeszłości, wymaga odwagi. Kiedy jednak druga osoba odwzajemnia tę szczerość w ten sam sposób, więź, która się wyłania, jest znacznie głębsza i bardziej znacząca. Odwaga wrażliwości pozwala doświadczyć miłości w jej najczystszej formie. Odłóż więc swoje obawy na bok i bądź odważny, rozpoczynając nowy związek. Dzięki tym nieustraszonym krokom miłość nabiera znaczenia, a między dwojgiem ludzi tworzy się trwała więź. Pamiętaj, że bycie bezbronnym jest zaletą, a nie koniecznością na początku prawdziwej miłości. Ta odwaga jest jednym z najważniejszych kroków, który pokazuje siłę waszej miłości i zamienia ją w długotrwały związek. Siódme nasiona zaangażowania, pierwsze słowa i obietnice. Nasiona zaangażowania w związek zasiewa się już w pierwszych dniach miłości. Pierwsze obietnice, złożone małe obietnice, złożone obietnice. Wszystko to niesie sygnały dotyczące przyszłości związku i zaczyna tworzyć więź zaufania między dwojgiem ludzi. Te pierwsze kroki to nie tylko początek związku, ale także kamienie węgielne poczucia wzajemnego zaangażowania w związku. Zaangażowanie się w kogoś wymaga zaufania, a zaufanie to proces budowany w czasie. Obietnice złożone na początku pokazują, jak bardzo obie strony cenią związek. Pozornie małe słowa nabierają wielkiego znaczenia na późniejszych etapach związku. Dlatego stanie za każdym zdaniem, które wypowiadasz i każdą obietnicą złożoną na początku miłości, przyczyni się do rozwoju twojego związku na solidnych podstawach. Zaangażowanie nie ogranicza się tylko do składania wielkich obietnic. Małe gesty, małe, ale znaczące ruchy pokazują wartość, jaką dajesz drugiej osobie i twoje przywiązanie do niej. Bycie szczerym i otwarte wyrażanie swoich uczuć w tym procesie zapewnia długowieczność związku. Zaangażowanie jest jak ścieżka, którą budujesz dla przyszłości swojego związku. To droga, która z każdym krokiem, każdym słowem i czynem staje się silniejsza.
Dlatego starannie dobieraj pierwsze słowa i odważ się pokazać swoje zaangażowanie w związek. Miłość wymaga nie tylko romantycznego pociągu, ale także odpowiedzialności i lojalności. Każda drobna obietnica, którą składasz, jeszcze bardziej wzmacnia wzajemne zaufanie w przyszłości związku. W ten sposób możesz zbudować trwałe zobowiązanie już od pierwszych dni związku. W tym filmie omówiliśmy, jak zaczyna się miłość, pierwsze kroki i jak rodzi się szczególna więź między dwojgiem ludzi. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci rozpocząć nowy związek i pozwolą głębiej zrozumieć znaczenie miłości. Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!